Moi drodzy, cieszę się, że poprzedni odcinek Wam się spodobał z otchłani, ale tutaj jeszcze dokończymy go właśnie w ten sposób, otwierając kuferki. Już praktycznie przeszedłem tutaj całość na tej postaci, zaraz będę odbierać ostatnie Ethereum. Finalnie zajęło mi to ponad godzinę, godzina dziesięć minut zrobienie całości, więc jeszcze mogę śmiało wejść na drugą postać i tam zrobić. E, więc zaraz to zrobimy. Ale najpierw kuferki, kuferki. Co nam przyniósł pierwszy dzień otchłani w kuferkach? Też jestem tego ciekaw, tylko dokończymy tutaj tą potyczkę. trzydzieści procent, trzydzieści cztery procent. Błogo mi już zeszło z płomiennym oczyszczaniem. Założyłem błogosławieństwo unikatowe, tak na szybko, żeby tylko tutaj te rozgrywki dokończyć. I trzynaście procent, dziewięć, rozpraszający. Unik jeszcze zrobił, o wow! Heh. Dobra, leżę, trudno. Ale jak widzicie, trzynaście na piętnaście, więc jeszcze do tego Ethereum tutaj poczekam. Ale dobra, otwierajmy kuferki, udało mi się ich uzbierać jeszcze, jeszcze dziewięć. Więc sprawdźmy, co nam przyniósł tutaj pierwszy, pierwszy rzut kuferków na tej postaci. Otchłanne e, miasmaty, ok. Kolejny kuferek. Pochwycony aromat. Spoko. Nie pójdę walczyć tak, dopóki jeszcze czaszki nie ubiję, bo za dwie minuty się zrespi. Więc zobaczymy, co tutaj w... Oho, ho, flakonik dusz poległych w otchłani. Pięknie. Mamy pierwszy flakonik z expem. Co prawda zwykły, ale jest. Lecimy dalej. Kolejny kuferek. Płat nasączony solami trzeźwiącymi. Skraca czas, czas nieprzytomności o cztery minuty. Spoko. Zostawiamy jeszcze pięć kuferków przed nami. Znowu te miazmaty, czyli odejmują wyczerpanie. Dalej. Dalej błogosławieństwo heroiczne, demoniczna gwiazda. Wszystkie cechy unik S A. Tak mi się wydaje, czy którejś z tych błogosławieństw wszystkie cechy trzydzieści dwa, no lepsze są te unikatowe błogosławieństwa z poprzedniego sezonu niż te heroiczne z tego. Przykre. No ale dobra, otwieramy dalej. Otworzyłem, tutaj są zwitek z solami trzeźwiącymi, ale mamy walkę z wojownikiem. Warrior Crimson jest dosyć mocny, już tutaj raz walczyliśmy, wtedy miałem legendarne błogosławieństwo zało- założone i przegrałem, no ale jak widzicie ma setny level, czyli już tutaj są te bronie na setny level. Ale zajebisty ma outfit, musicie przyznać, mega, mega wariacik, super outfit masz.
Ale walczmy, zobaczymy, jak tym razem nam pójdzie. czterdzieści dwa. Hmm, już wszedł ratunek, dobra. I rozproch. O, ładnie weszło, no ale, ale padłem. czternaście na piętnaście, jeszcze jedna walka tutaj. O, H dwa już zrespiła. Dobra. Znowu miksy, trudno. Jeszcze dwa kufereczki przed nami. Miazmaty. I ostatni kuferek. I tak samo miazmaty. Dobra, trudno. E, przynajmniej jeden flakonik udało się dzisiaj zdobyć. Walczymy jeszcze. Ostatnia walka przed nami w otchłani. Jak tutaj ranking się prezentuje. U, sporo już tych punktów rankingowych tu ma ziomeczek tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery w porównaniu z moimi, twoje statystyki tysiąc trzysta czterdzieści osiem. Hmm. osiem wygranych, dziewięć przegranych. I to jeszcze przy E Q, gdzie mamy sześć legend z eventowej licytacji. <laughs> No trochę porażka. Ale walczymy. Ostatnia walka Ethereum i lecimy na drugą postać. Zobaczymy, w jaki sposób pójdzie nam tutaj to nawoju, czy w ogóle będzie tutaj z kimkolwiek, e, możliwość zawalczenia. Ja tutaj nadal zużywam przede wszystkim błogosławieństwa na lot z w razie z grzybów, ponieważ to jeszcze mi zostały trzy. E, z grzybów jeszcze w sumie z zeszłego roku. Muszę sobie z tego roku jeszcze przerzucić, bo to się kończy ważność na nich, a tutaj e, są na stałe. Mam tych błogosławieństw generalnie bardzo dużo i postanowiłem wszystkie wykorzystać na wojowników i przede wszystkim tutaj je zużywać, żeby lotać itemki z Brechereta, ale niestety same śmieci. Śmieci, śmieci, jeszcze raz śmieci, nigdzie tam legendy nie widzę na horyzoncie. Czy tutaj uda się z kimś zawalczyć? Nie wiem, ale jest, jest ochotnik. Co my tu mamy? Tropiciela. Tropiciela ubijemy z dwuręką. Sir Grant, bardzo miło mi Cię tutaj spotkać w otchłani. Wierzę, że nasza walka będzie fajna. Tropicieli różnie. Czasami ubijam z dwuręką, czasami ubijam z jednoręką. No tutaj, mając świadomy wybór, chciałbym to zrobić z dwuręką, ponieważ schodzą oni na jeden ogłuszający. Tylko co prawda muszę ich trafić.
No właśnie, jak tutaj widzicie, mając sześćdziesiąt dwa procent już ma osiem. Wykorzystujemy dodatkowo wampiryzm i jest pierwsza wygrana na wojowniku. I lecimy na dwa zaparkować. Byłem na chwilę w mieście, bo przegrałem z Kinazilem, ale Kinazil chyba walczy. I akurat mam loterię. Czasem wygrywam, czasem przegrywam. E, więc, więc mogę wam w sumie nagrać, jak taka walka między nami wygląda. To jest loteria. Raz ja, raz on. Jak na przykład mu wejdzie więcej uników i klątw, no to ja praktycznie go nie potrafię trafić. Jak potrafię go trafić, no to on nie ma znowu szans tutaj w walce ze mną. Więc zaczynamy. No ale chyba awczy.
I got their opinions, and I got mine. I used to care what they said about me. Now I ain't got the time. Taking on me, take a seat, it's okay. Try to get in touch, see if you know me. Still about the love, nothing's changed. Yeah, I don't play that game, 'cause we're running out of time. So I gotta make, so I gotta make,
No niestety tej walki tym razem nie udało się wygrać.
so I gotta make you mine.
A tu mam jakieś orzeźwiacze. Nie mam tej orzeźwiacze, trudno. Moi drodzy, czas wrócić do gry na tym łowcę, więc tutaj będziemy robić otchłań, tak jak to robiliśmy kiedyś, gdy jeszcze stałem nim na Fodugu. Jak wiecie, byłem wtedy najsilniejszy, punkty honoru mówią same za siebie, ponad trzydzieści trzy tysiące punktów honoru z walk, ale tą postać zaniedbałem. Tak, macie rację, zaniedbałem tą postać, dlatego tutaj kupujemy itemki, bo się okazało, że ja tutaj nawet łuku nie mam od fizyka. Eee, tutaj gdzieś widziałem o, mroczny łuk Sataniela. A czemu na tropa? Ja chcę na... Aha, muszę zmienić łowca. O, właśnie, bo przed chwilą to oglądałem, więc wezmę sobie łuk z samego fizyka. I wezmę też, bo tutaj mam na Tu mam truciznę. Muszę jeszcze głęboką ranę sobie kupić, jakiś lepszy. Bo mam unikat na sto osiemdziesiąty, nawet nie wiem z czego. Więc na razie wygląda to tak na, na tym łowcy, że wszystkie walki przegrywam, ale ja tutaj nawet umek nie mam, więc zaraz te umki zrobimy razem. Dobra, przeciwnik zrezygnował, wracamy tutaj na aukcję. E, na sto dziewięćdziesiąty level za osiem milionów jest. Kurde. O, z łowcą będziemy walczyć, ale spoko, to będzie tak wyglądać ta walka, że wejdę tam tylko auto i tyle. Bo przede wszystkim zależy na kuferkach, a nie na, na wygranej. Przynajmniej dopóki, dopóki nie będę tutaj miał w miarę lepszego, normalniejszego E Q. A tu muszę za każdym razem nowo po walce wpisywać. Dobra, łowca free. Jest tutaj za osiem milionów ten łuczek. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Zbroję mam na sto sześćdziesiąty piąty level. No więc trochę, <laughs> trochę śmiesznie. Dobra, damy od sto osiemdziesiątego. Na sto dziewięćdziesiąty level jest za dziesięć milionów, to wezmę hełmy. Hmm, karminowe czy to? Karminowe sobie zostawię, bo klątwa mi wchodzi. Dotyk anioła też mi w sumie wchodzi, więc nie będę tego zmieniać. Rękawice na sto dziewięćdziesiąty mam w torbie. Z wakacji dwa tysiące siedemnaście, żeby było ciekawiej. Pierścień na sto osiemdziesiąty czwarty. Mam na sto pięćdziesiąty czwarty, ale niszczy manę i tak dalej w ogóle. No to nie to samo S A. Więc bierzemy i naszyjnik mam na sto siedemdziesiąty. Tutaj ten naszyjnik jest kozak, ale na sto dziewięćdziesiąty jest kolejny z za denarki. Więc tak, możemy założyć. Wow, S A już podskoczyło, pięknie. Zobaczę, czy na sto dziewięćdziesiąty naszyjnik mam kupiony, czy go będę musiał dopiero kupić. Tutaj trochę tego w tym depozycie leży, przede wszystkim w pierwszych zakładkach z tych starych naszyjników. Zobaczymy, co tutaj mamy. Hmm. To nie, na sto czterdziesty piąty. Kurczę, nie mam. Nie mam, więc będę musiał odpalić jutro. Jutro jak będę robić questy na błogu, to będę musiał szybko zalecieć po naszyjnik, albo nie, no w sumie przecież ja tutaj mam w cholerę denarów. To zobaczymy, czy uda mi się bez pietruszki to kupić. Lecimy w takim razie do Eder. No tutaj jeszcze szybka walka przed nami. Szybka walka, bo będzie na F. Jeżeli oczywiście przeciwnik się nie wycofa. Ja chcę tylko kuferki.
sto dziewięćdziesiąty piąty mag. No więc tutaj tą postać teraz expię, lecę nią na pewno do dwieście dwudziestego siódmego albo dwieście trzydziestego pierwszego, żeby na pająku stanąć. Jeszcze zobaczymy, jak to finalnie tutaj się rozwiąże, bo nie mam tyle czasu, żeby grać, żeby expić, więc na spokojnie, powoli sobie tutaj ten level dziabię. No teraz korzystam przede wszystkim z tego, że jest ten bonus z grzybów na expa. O, patrzcie, jak mi to idzie. O, klątwa mi weszła pięknie, ale przegrałem. <laughs> Ile mu zostało? dwadzieścia osiem procent. Dobra, spoko. Lecimy w takim razie do Eder, zobaczymy te naszyjniki, co tam mają. Potem jeszcze zrobimy sobie umki na samego fizyka. dwa tysiące osiemnaście, no spoko. I, no i ja wracam potem na expa, by wbijać. Jeszcze sobie questa przy okazji rozpocznę. Dobra, mam coś, co pewnie chcesz kupić i wbijamy tutaj do niego. Czy ty tu masz naszyjniki, mój drogi? Nie obejrzę, co masz do zaoferowania. Na set dopiero jest ten naszyjnik. No, więc muszę jakiś naszyjnik kupić w takim razie. Do szlamowych kanałów sobie wezmę tepka, żeby tyle nie biegać. Łapki mam, buty. No, buty na dwusetny też on ma. Więc w sumie nie ma co. To masz na który? Na dwusetny dopiero. No dobra, z buta pójdę, szkoda dynarki tutaj rozbijać. Także wracamy na aukcję. Jest aukcjoner, tu jest. Więc musimy jakiś naszyjnik tutaj zgarnąć. Naszyjnik sto osiemdziesiąty, sto dziewięćdziesiąty. Łowca. A to jest tylko ten. Za piętnaście M do licytacji. Hmm. Potem jest na który? Może na dwu, do dwusetnego coś będzie? Na sto dziewięćdziesiąty drugi jest obręcz Satniela. No to myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie. Zalicytujemy to sobie na spokojnie za dziesięć milionów. Dobra, już wiem, jak to zrobimy. Szybko przelecimy tą walkę. I tak, znalazłem zwój obniżenia wymagań, więc sobie zaraz obniżymy wymagania w tej zbrojce. No bo w sumie tak trochę siara latać z taką zbroją. Chociaż e, zaraz będę miał zbroję, bo idę zrobić questa Niechciani Lokatorzy. Zobaczymy, jaka tam będzie zbrojka.
Walczymy tutaj dalej, ale przede wszystkim robię umki na fizyka i właśnie mi się przypomniało, gdzie są strzały. Chyba że wy macie jakieś lepsze propozycje, gdzie kupić strzały na ten level, ale wiem, że tutaj są u ziomeczka, co się nazywa i on sprzedaje strzały. Przede wszystkim kupuję od niego strzały z głęboką raną. Strzały z trutą mam z sali królewskiej, bo tam stoję topem. Więc pokaż, co masz. Trucizny. Ale nie ma, jest truta i ten tylko. Muszę poszukać, gdzie kupić strzały na ten level w takim razie. A już mam, poszukałem na forum, słuchajcie, Ginder w Werbin, on sprzedaje tutaj strzałki na łowcę na sto osiemdziesiąty piąty level. Tutaj są fajne, e, chyba te to są, nie, to są strzały trucizny, strzały pazurów niedźwiedzia. Weźmiemy na razie dziesięć takich strzałek i one dają typowego fizyka, atak fizyczny, więc super, już mam tutaj w miarę skompletowane. Teraz jeszcze zostało tylko zrobić umki. Dobra, dobijamy tutaj ten sto dziewięćdziesiąty level, więc już włączam nagrywanie, bo zaraz zobaczycie, jak tutaj zmienimy E Q i w jaki sposób tutaj te statystyki się również zmienią. Sam jestem tego ciekaw. Ile jeszcze do levela? pięćdziesiąt ka do levela. A są tu jacyś, dobra. Więc idziemy. Nie obniżałem finalnie wymagań tej zbrojki, jak widzicie, bo dzięki temu, że zmieniłem przede wszystkim na fizyka, znalazłem tam te strzałki też, to udało się to zrobić bez obniżania, udało się to i na spokojnie teraz expić, już nie padałem tak jak wcześniej padałem z głęboką raną i tak mamy sto dziewięćdziesiąty level, więc wrzucamy w zręczność i już tutaj zakładamy zbrojka na sto dziewięćdziesiąty, łapy na sto dziewięćdziesiąty, mm, no i w sumie to na razie by było na tyle. Jeszcze tutaj mam tą głęboką ranę, to sobie ten łuk od razu tutaj też przygotuję pod głęboką. Ale co tutaj się podziało? dziewiętnaście przecinek czternaście S A, dwadzieścia cztery i pół K życia. Spoko. Umeczka jedna. Umeczkę sobie damy w... W co by tutaj dać? Rozpraszającą? Nie, w diamentową. To nie dodaje pasywnego, to też nie. Szukam czegoś, co dodaje pasywne, a czego jeszcze nie mam. Hmm. Hmm.
Ewentualnie oczyszczanie, ale oczyszczanie, czy warto? Dobra, dam sobie jedną umkę w oczyszczanko. Także moi drodzy, ja sobie będę dalej expił. Tutaj teraz skupię się przede wszystkim na tej postaci. Na niej będę większość czasu grał. Także dziękuję Wam bardzo za zobaczenie tego odcinka i widzimy się już niebawem. Także trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.